Dzień dobry, z tej strony wasz ulubiony youtuber Daniel Wieczorek Weza. E, jest trzydziesty pierwszy... Co dzisiaj jest? Grudzień. Ostatni dzień roku. Zakończymy go grając w Overwatcha. Jak prawdziwy nerd. Parę newsów. E, rok się kończy. To po pierwsze. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Back to the Game. Back to the Game rozpoczyna turniej w Overwatcha dwa. Lokalny dla Polski. Polska góra. Będzie to Community Cup. E, link do ich Discorda dostaniecie w opisie. Nagrody, które będą dla miejsc pierwszych, drugich, trzecich, czwartych. Zobaczcie sami, tutaj macie fajny plakacik. Mam nadzieję, że wejdziecie na serwer Discord, zobaczycie, przeczytacie regulamin i tam będziecie mogli się zapisać ze swoją drużyną. Nie musicie być prosami, nie musicie być pro playerami. Możecie wziąć udział tylko dla zabawy. Zawsze jest szansa, że, że wam się uda, nie? Ja będę brał udział. I może mi się uda, kto wie? Może zagracie przeciwko mnie, może mi rozwalicie łeb, kto wie, ale zapraszam. Back to the Game organizuje ten turniej i chciałem im podziękować za sponsora, więc jeszcze raz zapraszam do ich Discorda, przywitajcie się, przeczytajcie regulamin i zapisujcie się. I tak samo będę was informował na temat tego turnieju i tego, co tam się dzieje w przyszłości, ponieważ będę brał w tym aktywny udział, więc dzięki i teraz wracamy do odcinka. Dobra, e, Overwatch to jest gra, nad którą już spędzam niezdrowe ilości godzin. Mój sezon pierwszy skończył się tak, że miałem platynę na tanku, miałem platynę na healu i silver na, na tarciu, na damage'u. Nie potrafię grać D P S-em. Ja to rozumiem. Nie wiem, czy to jest mój cel, czy mój, moje ustawianie się, nie wiem. Po prostu nie leży mi ta rola. Dlatego, dlatego teraz mi idzie dużo gorzej. Jestem, na, jestem w brązie. Będę grał teraz, zagram mecz. Życzcie mi powodzenia. Gramy rankedę i nie, nie patrzymy się za plecy. O, może póki szukamy gry, poka- zobaczmy, jak ta nasza celność. Czy w ogóle będę umiał strzelać. Będę, będę dobrym teammate'em. Będę się skupiał na grze. Mógłbym wziąć jakąś Ash. Ash nie byłaby zła. O, coś trafiłem. Dobra. Podstawy bycia dobrym D P S-em. Obranie. Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Woo! Nie ma mnie. Nie ma mnie. Hehehe. Woo! Mnie tu nie ma! Haha, nigdy się nie domyślą, kto ich zabił. Dobra, idę po więcej. Mmm. Fuck off! No, no, chodź tu. No dobra. A, mamy przewagę, mamy przewagę. Dobrze! Dobrze, nie jestem złym D P S-em. Gram na brąza, się sram. Oj, oj. No kurde, nie zasłaniaj mi. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ja postoję tu. Ho, ho!
Ej, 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 co z tymi granatami? A, tutaj jesteś, cwaniaku. Nie potrafiłem trafić w Hoga. Skąd? To, to jest... Nawet, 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 a ten gdzie, kurwa, leci? Nie! Bob! No i, no i co? O, to jest kolejny przesrany. Nie no, nie dam rady. Muszę zmienić. Dobra. Ej, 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 spokój, spokój. Prr, prr. Że tak powiem, easy. Rozniosłem ich. Aha. Aha. No to tak to będzie działało. Utknąłem! Wow! Nie! Na, man! Na! Na! Tu się będziemy bawić inaczej. Nie! Mercy próbuje mnie zabić! Mercy! Mercy mnie zabiła! Opa! Kurwa! Reaper to jest dobry wybór. Czemu ja tego wcześniej nie wziąłem? Nie! Nie zdążyłem! Nie! Gdzie jest Fara? Ej, nie ma Fary. Gdzie ona jest? Ej, nie wierzę, że ta Mercy po prostu sobie przyszła. No, teraz kurwa to zrezuj. Zen, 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 no, no, man, man, man. <laughs> Ajajajajaj. Ajajaj. To się nie może zakończyć porażką na Teutatesa. Okej, dobra, ostatnia gra dzisiaj. Okej. Matrixem zagram. Kiedyś byłem dobry.
From imperfection, we build a new world.
Nie w tą grę na pewno, ale...
Prakash se जीवन. Stay in sight, and I'll keep you safe.
Dobra, nigdy się nie będą spodziewać. Ha, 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 ha.
Teleporter taking shape.
W sumie nie wiem, po co tu wszedłem. Mm.
Quite an effective placement.
Mm. Gaming robię. Gaming. Gaming. Gaming.
An ex-
Game. Ała. Man! Dobrze mi szło. Czemu umarłem jako jedyny?
I will not lose focus.
Czy popchnąłem za daleko? Może.
Teleporter materialized.
Nigdy mnie nie zauważycie! Nigdy! Ej, niech ta moja drużyna tędy przejdzie. Nieważne, spierdalam.
Ty tchórzu! O, ty, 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 ty.
Teleporter materialized.
O, nie spodziewasz się. A?
I should put one there.
Woo! Woo!
यही परम वास्तविकता है।
Hehehe. <laughs> No proszę, wspieraj mnie, ja tu rozkurwiam backline'y. Albo się na backline'ach. O, ale dostanę. Pierdolę te gry. Ua, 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 ua. Rozumiem. Nie jestem taki dobry, rozumiem. Aaaa! Ale jestem dobry w tą grę. Ale jestem dobry w tą grę. Jahima rabasta barabi. Kochani widzowie, czy widzicie to? To znaczy, że byłem tu pierwszy. Look at that dude. Look at this dude. Spróbuję mnie zautsymetrować? Dude. Spójrz, co to ja tu odkurwiam właśnie. O! Rozumiem. Głupi Wezo, pamiętaj, że jak masz wchodzić, to trzeba wychodzić. Jezus, pierda... Good, good, very good. Very good gaming together. Jednak nie jestem słaby, jednak jestem najlepszy. Dobrze. No co? LOL. To był remis, Symetro. To był remis. Kurwa mać, to gra mnie do szału doprowadza. Gdybym był tankiem, to bym przeżył. No tańcz ze mną! Ta... A masz. A masz. A masz.
Uuu! Ile kurczę oni chcą tych ultów? Ej, zabiłem! Zabiłem! <laughs> Nie! Nie! Nie, to nie może być prawda! Nie! Nie, dostanę play of the game! Nie! Dostanę pośmiertne play of the game! Nie wiem, to nie może być prawda! Nie! <laughs> Man! Man! Ej, czemu nie dostałem pośmiertnego?